15, panowie, dochodzi. Patrzę, bo byłem u lekarza. Nie jadę, miał być wyjazd do Niemiec dzisiaj po lekarzu, ale nie jadę jednak, bo jutro mam badania. Wróciła Natalia, twoja groszka. Ktoś dzwoni, odrzucimy go. Nie mam czasu. Zobacz, tu jest. Wróciła. Nie wiem, o której wróciła, ale na pierwszym oblocie jej na 100% nie było. Wróciła, wróciła. Dobra. Pocztowe tak wyglądają. Widzę, gołębie są po kąpieli. Jutro im sprzątnę, bo jest mniej. Zobaczcie, jakie mokre. Ale pędzimy to. Pędzimy, jest 15. Niech się przelecą. O, jakie mokre niektóre. Co jest, robaczki? Cip, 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 cip. Lecimy, co? Na przejażdżkę. Jakie mokre. Jakie mokre brudaski. Będziecie czyste teraz. Będziecie czyste. Tego jednego muszę złapać. Gdzie ten jeden jest? Ten taki z Gdańska lotnik. O, tu jest. Tu jesteś. Ty już u Andrzeja nie będziesz latał, bo tylko psujesz. Psujesz tylko wszystko. Dam cię do pocztowych. Jesteś samczykiem. To tu idź. Będą lęgi jeszcze 2 miesiące. Dobrej lęgi. Żebyś był brzydki, to byś był... Dobra, jedziemy z nimi, nie? Zobaczcie, jakie mokre. Będą czyste. Już zaczynamy je kąpać. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. Ledwo, ledwo jak samoloty. Jak śmigłowce, jak bombowce, jak bombowce, śmigłowce. No zjeżdżaj. Zjeżdżaj. O, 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 zobaczcie. Zaraz to będzie ruszone. Hop, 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 hop. Jazda. Hop, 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 hop. Ciap, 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 ciap. Cip, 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 cip. No zjeżdżaj. O, jakby odpalił Pershinga. Pershingi. Ty jasna zostajesz. Ale ty wylatujesz. Wszystkie, wszystkie. Teraz tutaj. Dzieciaki. Przejażdżka. Hop. Ale jakie mokre. Panowie, jakie mokre. Jakie mokre. U mnie nie ma, czy mokry, czy suchy, czy brudny, czy wiśniowy. Zaraz szmatka im pomoże. Uda, uda. Hop, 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 hop.
Chociaż nie mają takie mokre. Zaraz wam pomogę. Zaraz wam pomogę. To, o, tu jest. Zaraz im pomożemy. Zobaczcie, jest taki mokry. Poszły samoloty. Nie ma, czy mokry, czy suchy. Zobaczcie. Mokre, mokre. Pu, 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 pu. Nie ma, czy mokre, czy suche. Chodzić! Rura, góra i chmura. Musiałem wejść, bo mokre, dlatego by siadały szybko. Jeden, dwa tylko usiadły na hale. Ten jaki, zobaczcie, ale jaki ogon już ma ładny. I dereszek. Góra, rura i chmura. Rozganiam to. Jak nie rozganiam? Jak one teraz mokre i coś tam Nie! Panowie, jestem zadowolony. Wróciła ta od Natalii, ale nie było jej naprawdę. Na pierwszym locie, tu jeszcze jest jeden. Hop, hop, hop. O kurwa.
Chodzą tam, jak nie chodzą. Tamte nie chcą, widzę, u góry, tam są te mocne u góry. Rozrywają się. Dobra, starczy, niech sobie siadają. Flagę rzucam. O, ładnie wpadła. Tu widzę 3 siadły. 3 i 4. 4 siedzą na razie. Chyba 4 są albo 3 w gołębniku. Czekajcie, żebym nie spadł. Dobra. U mnie dzisiaj była ostra kąpiel. Kąpały się. O, 2 tylko są. 3, 4. Ale jeden mój jest. I tutaj są też mój. Też mój. Mokre. Zobaczcie, jakie wyglądają one. Zresztą ledwo one, zobacz. Zobacz, jeden kolega. Zresztą ledwo stoi. Siadły. Siadły koczki. Ale te mnie tu wykańczają, na tą siatkę siadają. Kurwa, te gołębie. Głupki. No już wpadł jeden. Drugi wpadł. Dwa ciemne tu wpadły. Później wyciągnę. Nie można gonić, że są gołębie pod siatką. 15 zgonione. Niech sobie się przelecą. Jeden siedzi, dwa na hali tylko. A, Dereszek strzelił. Niech wchodzą. Pogoda jest niedobra. Panowie, jest wilgotno, mokro. Ale niech się kąpią. Przyleciał jakiś. A dobrze, przypaliło go. Przypaliło, bo mokry cały. Dobrze, tam nie siedział długo. Tam jeszcze siedzi Budapeszt. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. I wszystko obsadzone. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. Wszystko obsadzone. Idę na herbatkę, bo kawy już nie mogę pić. Jutro mam wyniki krwi na cukrzycę. 3 miesiące do tyłu będą cofać wyniki. Czyli krew moją, jak była. Zobaczymy. Panowie, tam są gołębie do sprzedania, pocztowe. Pan mi porobił troszkę filmów. Jutro to albo pojutrze zgram. Lotował i chcę po prostu na jakąś karmę za te pocztowe. Gołębie są z wynikami. Naprawdę wylatał dobrze. Ja nie chcę żadnego. Chciał mi dać w prezencie, ja tam nie chcę żadnego. Miałem jechać do Niemiec, też miałem wziąć trochę pocztowych od Leperka. A Leperek nie mogę jechać jutro o 7, 9 mam na krew. I czwartek znowu do lekarza. Lekarz ważniejszy niż jakiś wyjazd. Do Niemiec miałem jechać i trudno, tak to wyszło. Nie jedziemy. Nie jedziemy. Gołąbki nakarmione. Później te gdańskie przerzucę za gołębnik. I co? I będą wszystkie gołębniki puste. Tam mam dwie pary, zobaczcie, tam się zagnieździły dwie pary, widzicie? Na dole w kurniku po lewej stronie. No. Później je wygonię. Na oblatanie tych wszystkich ciemnych 4 tylko straciłem. Jestem zadowolony. Od Natalii przywiozłem. No, cwany ten gołąb od Natalii. A w ogóle ten gołąb od Natalii nie został złapany w gołębie, tylko kolega mówił, że siedziała na balkonie, pukała w okno i złapał ją w ręce. A ogląda film i wiedział, że to jest od Natalii gołąb. Dzisiaj mi teraz tak powiedziałem, myślałem, że nocowała parę dni. Ona nocowała na domie, a ma tam gołębie. Nie chciała iść do gołębi, ta groszka. Dobry gołąb, Natalia. Tego siwego to chyba jaszcząb trzeba. Ale to dostanie jakiegoś mojego samczyka, bo to chyba będzie samiczka. Pozdrawiam Natalię. Dobra, do zobaczenia na kolejnych filmach. Dzisiaj dwa takie spokojne, eleganckie. Pozdrawiam Was. Święta się szykują. Trzeba być grzecznym. Nie ubliżać, nie wyzywać. Pozdrawiamy. I do zobaczenia na kolejnych filmach. Nie dałeś subskrypcji, zasubskrybuj ten kanał. Pozdro. I do zobaczenia. Oglądacie, to zasubskrybujcie. Chociaż tyle możecie zrobić. A i tak, jak są statystyki, panowie, to Więcej ogląda takich filmów z partyzanta niż subskrybentów. To nie chodzi o subskrybentów, ja już wyczułem, o co chodzi. Subskrypcji musisz mieć 1000, żeby to ruszyło. A tak to już później kanały dwa tak samo zarabiają. Tu mam tyle, a tu mam tyle. I idą w łeb w łeb praktycznie z zarobkiem. Kokosów nie ma, ale na bułkę z masłem jest. Pozdrawiam, do zobaczenia.